Clear the table, cut the grass, doing all I can of the necessary. Clean the attic, stay afloat, try as hard as
Dzień dobry, kochani. Właśnie zostawiam męża w samochodzie z córeczką i idę zobaczyć w sklepie na ozdoby halloweenowe. No nie mogłam się doczekać na ten sezon, ale się cieszę, już mi się to wszystko podoba. Tutaj wszystkie jakieś takie poduszki i z drugiej strony kocyki.
It's your key to unlocking splendid perks, exclusive content and fab surprises. Sign up online and scan your digital card every time you shop.
No nie, ten jamniczek fajny, ale super.
It's that simple.
Tutaj ma drineczka, duszek.
Add your Treasure card to your Apple Wallet or Google Pay for easy access.
Chciałabym kupić jedną taką większą figurkę przed dom, przed drzwi, ale żadna z tych mi się jakoś tak nie podoba. No nie. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mają. Takie kubki i ściereczki do kuchni. Po drugiej stronie są opakowania na prezenty, jakbyście chcieli właśnie sobie zrobić jakąś imprezkę halloweenową, o której swoją drogą myślę, żeby zorganizować dla moich koleżanek z dziećmi, żeby przyszły. A tutaj są zabawki dla zwierzątek. Te pudełka, co wyglądają jak książki, też są fajne. A z drugiej strony są jesienne ozdoby i powiem wam, że na pewno wezmę jakąś świeczkę, ale rozglądam się właśnie i jestem na zakupie takiego wieńca przed dom. Może ten jest też ciekawy, podoba mi się. Z takimi dyniami. Ten na razie jest moim faworytem, ale widzę, że tutaj jeszcze z tej strony więcej. A tu są jeszcze... Uuu. Dzień dobry. Takie też fajne, takie naturalne. No nie głupie, nie głupie. Ale chyba najbardziej ten z dyniami mi się spodobał. Zobaczymy. O, tutaj jeszcze jest taki z jabłuszkami. Spoczko. Tutaj też można zawsze znaleźć bardzo fajne meble i to takie jedyne w swoim rodzaju, w których nie ma w takich sieciówkach, więc na pewno wiecie, że nie będą się powtarzać wszędzie. Ten fotel na przykład jest mega fajny. Idę jeszcze na górę, tutaj są bardziej meble i takie rzeczy. Ale fajny dywan. 100 funtów tylko. Za taki ładny dywan. Ten też jest ładny.
A do czego takie świńskie głowy? Do jakiejś rzeźni. No kto by to chciał mieć w domu? Straszne to jest. Albo koń, albo krowa. Uff. To lusterko też słodkie do takiego księżniczkowego pokoju by było. Podoba mi się. I ten obraz ładny i tylko za 100 funtów. No, nie jest to głupie. Cieszę się, że takie obrazy powróciły, bo zazwyczaj właśnie w tych sklepach to jest coś w tym stylu, co mi się zupełnie nie podoba. No ale to już jest fajne. W ogóle też nie chciałam denerwować Johna, ale od tygodnia planujemy przyjazd tutaj i w końcu przyjechaliśmy, a ja zapomniałam, co ja potrzebowałam kupić. No naprawdę nie pamiętam. No wiadomo, kupię sobie <laughs> te ozdoby na Halloween, ale na pewno miałam jakiś głębszy pomysł. Było coś, czego bardzo potrzebowałam, tylko już nie wiem właśnie, co to było. A wiem, na pewno potrzebuję kołderki i poduszek, ponieważ przyjeżdża do nas rodzina z Polski na chrzciny. No i wiadomo, mam jedne w pokoju gościnnym, ale będę miała jeszcze jedno łóżko do pościelenia, więc potrzebuję jednego jeszcze zestawu. Nigdy nie wiem, jak mam wybierać, bo które z nich, taki jest wybór i które z nich będą wygodne. Znalazłam więcej poduszek i więcej tych wieńców. Jak to się nazywa? To na pewno nie nazywa się wieniec, ale te są bardzo ładne. O kurczę, ale wybór. Jezu, jakie piękne słoneczniki. Albo te trawy mi się mega podobają. Wow. No coś na pewno tutaj wybiorę. Piękne. No i jeszcze z drugiej strony są. Tutaj też są takie z dyniami. Piękne, naprawdę. Tu jeszcze były pudełka, które w ogóle przeoczyłam i właśnie sobie wybrałam takie dwa, które najbardziej mi się podobają i wybiorę któreś z nich. To są naturalne i to, jak to pięknie pachnie, to tylko ja wiem. No do mnie do domu zdecydowanie by takie stonowane najbardziej pasowały, ale powiem wam, że nie wiem, czy właśnie nie lepiej jak właśnie kupię jakieś takie kolorowe, żeby coś się zadziało i coś innego było. O, te są bardzo ładne. Z grzybkami. Albo ta. To jest taka wypośrodkowane i stonowane i w sumie też jest trochę koloru. Mieliśmy mały kryzys i mały ssak już jest na mnie, ale właśnie znalazłam jeszcze taką poduszkę i nie wiem, którą kupić. Patrzcie, jakie ładne podkładki pod kubek. Na pewno by mi pasowały, a te też są fajne, takie halloweenowe.
Zdecydowanie nie potrzebuję takiego obrusu, mam w domu prawdziwe pająki. Znalazłam jeszcze takie piękne serduszkowe lusterko, które chyba pojedzie ze mną do domu. Dwa takie półmiski. Oczywiście John nie widzi w ogóle różnicy, <laughs> a ja nie mogę się zdecydować. Ten jest trochę głębszy, ale ten bardziej mi się podoba. Powiem wam, że dobrze, że wydaliśmy tyle pieniędzy na ten wózek, ponieważ bardzo się przydaje. Przydałby mi się też dzbanek na herbatkę, bo takie jesienne wieczory z herbatką są naprawdę cudne. Ten mi się bardzo podoba. Ten też jest słodki. Teraz też są takie modne te z kolorowego szkła. Ten też jest bardzo ładny. A tutaj takie pojemniczki na mydełka. Oczywiście jest czarny kotek. Tu coś już widzę, żeby mi się spodobało. A nie, jednak mi się nie podoba. Jednak zbyt straszny. Na pewno nie pająk. To jest śmieszne. Dziecko szczęśliwe jest w wózku. Zobaczmy na jak długo, ponieważ idziemy do TK Maxa. Ta pluszowa dynia mi się mega podoba z takim misiem wychodzącym i nawet bym kupiła, tylko naprawdę nie mam w ogóle pomysłu, gdzie coś takiego bym mogła dać. Chyba za rok po prostu, jak niunia urośnie do jej pokoiku. Tutaj taki fajny kocyk też. O nie, co ja widzę, to ja zaraz zwariuję. Czy to prawda? O nie. Jejku. Jaka malutka. Cudo. Wow. A tutaj jeszcze jakaś inna księżniczka. Która to księżniczka była taka różowa? A tutaj Baby Shark. Nie no, to jest prześmieszne. Jest dynia. Muchomorek. Dobra, w końcu coś, co naprawdę bardzo dawno chciałam, czyli właśnie taka waza, którą ja użyję po prostu na owoce. Te zabawki z Jellycat są tak cudowne, ale ceny też mają niezłe. Patrzcie, jaka słodka tutaj jest muszelka z perełką w środku. Albo te sardynki, no cudo. Ale właśnie taka na przykład muszelka kosztuje 28 funtów. No ale trzeba im przyznać, że są cudne. Albo jajeczko na miękko z paróweczką. <laughs> Mega. A teraz powiem coś bardzo kontrowersyjnego. Nie lubię Flying Tiger, ale akurat to mi się podoba. Więc chyba się skuszę i wejdę. O, jakie grzybki. Może i zmienię zdanie o tym sklepie. No nie, nie, nie zmieniłam zdania. Nie lubię tego sklepu, naprawdę.
No nie moja bajka. Wychodzę i to jeszcze pod prąd, więc mnie tu może ktoś zje. Ale nie lubię tego sklepu, jeszcze te takie tunele, że zawsze trzeba przejść wszystko. Nie będę. Nie będę. Wychodzimy, Jonuś. <laughs> Nie mogłam się doczekać nagrywania tego vloga i nie mogę doczekać się ozdabiania mojego domu. Jak wiecie, parę miesięcy temu przeprowadziłam się do Anglii po 7 latach mieszkania w Dubaju, więc jestem niesamowicie szczęśliwa, że w końcu mam porę roku. Powiększyła nam się rodzina, kupiliśmy ten oto dom i w końcu mogę ozdabiać i być taką panią domu. Od czego mogę zacząć? Może od tego wianka na drzwi. Jest on w takiej kolorystyce stricte jesiennej. Wykonany jest z wysuszonych liści i pachnie tak pięknie, że cały pokój od niego pachnie, więc trochę szkoda mi go zawiesić na drzwi wejściowe, bo chciałabym, żeby ten zapach utrzymywał się w całym domu, ale pójdzie na drzwi. Czym byłby haul zakupowy jesienny bez jesiennej świeczki? Mam o zapachu Pumpkin Spice i Cinnamon. Pachnie jesienią. Kolejną rzeczą jest taka czaszka spoczywająca na księgach z świecą, która się świeci, więc wydaje mi się, że będzie to bardzo ładną ozdobą na Halloween. Nie wiem jeszcze, gdzie ją sobie tutaj dam, może na komodę, której nie mam, ale planuję kupić. Od czegoś trzeba zacząć, a ja zaczynam od ozdób. Wiadomo, muszą być dynie. Ja kupiłam taki zestaw trzech, mniejszej, średniej i dużej, z takiego misiowego materiału. Na pewno się przydadzą. Oczywiście oprócz prawdziwych dyni. Mam nadzieję, że pójdziemy i zabiorę Was ze sobą na farmę dyni niedługo. Również kupiłam taki talerz na przekąski z trzema różnymi takimi przegródkami. Już mi się sprawdził. Kupiłam dwa takie talerze. Jak widzieliście w poprzednim vlogu, jak hostowałam moje koleżanki tutaj. Więc mega polecam coś takiego. Oprócz tego kupiłam kubek z napisem W i z takimi duszkami tutaj. Jest księżyc wyżłobiony, gwiazdki. Wydaje mi się, że jest fajny, nie jest taki zbyt pstrokaty. Tak, kochanie. Lilka mi tutaj oczywiście pomaga. Kupiłam też taką piękną tacę. No ona nie jest zbyt jesienna, ale cały rok mi się przyda. No mówcie co chcecie, ale ja jestem naprawdę nią zachwycona. Piękny ma kształt. Tutaj ma takie wzorki i też wydaje mi się, że dużo rzeczy mi się przyda, żeby nawet na stół sobie tutaj dać jakieś słodycze albo jakieś drożdżóweczki, owoce, no cokolwiek. Na pewno w każdym domu przyda się taka taca. W każdym domu przyda się również taki dzban.
Kupiłam go na Amazonie i powiem Wam, że nie miałam zbyt wielkich oczekiwań i jestem mega pozytywnie zaskoczona. Zdrówko! Zdrówko, kochanie! Zdrówko, kochanie! Jestem mega pozytywnie zaskoczona, bo wygląda dość porządnie i jest ciężki, więc to bardzo na plus. Kupiłam również takie koraliki z duszkami, które myślałam, że zawieszę tutaj nad kominkiem, jak będę ozdabiać dom na Halloween. Tak wyglądają. Aczkolwiek jak byłam w TK Maxie, znalazłam coś w tym stylu, tylko dużo, dużo ładniejszego. I nie mogłam przejść koło tego obojętnie. Patrzcie na te duszki, jakie są przyjazne. I te koraliki są większe, no mega porządnie to wygląda w porównaniu do tego. Ale nie bójcie się, ja na wszystko znajdę zastosowanie. To wydaje mi się, że pójdzie tutaj na kominek, a to gdzieś jeszcze ozdobimy. Ja na pewno coś wymyślę. Kupiłam również poszewki na te tutaj poduszki i one są takie z takimi żłobionymi dyniami, dwie takie same, a na środek między tymi poduszkami myślałam, że właśnie taką dynię położę. Tak? Lilka się zgadza. A z racji tego, że mi tak pomagasz, Lileczko, to pokażę Ci, co tobie kupiłam. <laughs> Kupiłam dla Lilusi też taki halloweenowy komplecik. Ma takie body z kołnierzykiem, jest też kokardka z duszkami i takie fajne spodenki do kompletu. I dzwonowate. Oraz kupiłam jeszcze takie śliczne buciki, bo na jesień wszyscy musimy mieć małe kapcioszki, tak? Mimo że nie chodzimy nawet. No i to już wszystko, moi kochani, nie było tego dużo, ale wydaje mi się, że dobry początek. Nie mogę się już doczekać tego Halloween tutaj w Anglii, jak dzieci będą przychodziły po cukierki albo psikusy, więc na pewno będę chciała też ozdobić dom z zewnątrz. I jak mi się to uda, to oczywiście Wam pokażę, ale jak na razie, jak byłam w sklepach, to nie widziałam nic takiego, co rzuciłoby mi się w oko albo byłoby w moim stylu, co by mi się podobało. No ale zobaczymy. A teraz żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym vlogu.